Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Prosiliście mnie o vlogi, więc dzisiaj zapraszam Was na vloga. Ehm, wstałam już dawno temu, ponieważ teraz jest piąta cztery, a ja wstałam o wow, o godzinie nie wiem, szóstej trzydzieści siódmej, no siódmej dzisiaj wstałam, o siódmej, w ogóle jestem szczęściarą. E, zjadłam śniadanie. To jest moje śniadanie, zielona herbata, którą zawsze piję i w ogóle piję bardzo dużo zielonej herbaty. Pomidory z natką pietruszki, solą i z parówką. To jest śniadanie mojej córki. Paróweczki oczywiście najwyższej jakości i tak dalej, i tak dalej. Pomidory i chlebek. Wypiłam herbatę, umalowałam się i, yy, i właśnie teraz sobie robię kawkę poranną. Biorę sobie, yy, no może być ta. Ach, nice. Dolałam sobie mleczka, bo nie miałam po prostu dzisiaj ochoty na robienie sobie jakiejś laty, latte ani cappuccino, tylko właśnie taką, taką <laughs> polską kawę, że tak powiem. I tak, co dzisiaj robię? Dzisiaj chciałam Wam pokazać w ogóle niespodziankę, którą sprawiła mi Lady Kinga Deja Vu. Kochana, strasznie Ci dziękuję, nawet nie wiesz, jak bardzo mi się zrobiło miło. Wczoraj do moich drzwi zapukał kurier i przyniósł mi paczkę od Lady Kinga Deja Vu. Na roczek mojej córeczki, natomiast e, znalazły się tam też takie rzeczy dla mnie <laughs> z okazji tego roczku, co, co w ogóle niesamowicie mnie ucieszyło i sprawiło mi bardzo dużo radości. Właśnie teraz Wam pokażę, co to takiego jest. To jest paczka od Lady Kinga Deja Vu. Przedstawia się tak. Jest w przepięknym pudełku. Roxana kocha pudełka, więc tym bardziej doceniam, że mi przesłała jedno z nich. <laughs> Żartuję oczywiście, nie żartuję. I do tego, o, zaraz Wam pokażę, co było w środku, ale do tego był też glamour francuski, więc w ogóle to była taka kochana niespodzianka, że nawet nie wiesz. Tak się cieszę. Niestety moja córeczka już też przeczytała go doszczętnie, ale bardzo się cieszę, naprawdę, po prostu jestem taka podekscytowana tym, że nie wiem. Już wczoraj oczywiście sobie przejrzałam. Otwierając pudełko. Oczywiście tutaj kartki, to nie będę Wam pokazywać pisma, ale przepiękną karteczkę Roxy przysłała Paris Amour. W ogóle Lady Kinga Deja Vu to jest chyba spec od pocztówek, bo naprawdę to, to jest po prostu tak rewelacyjna kartka. Moja córeczka, jak ją zobaczyła, to po prostu aż krzyknęła. Do tego taki, to jest taka, taki pokrowiec na chusteczki. Ja dzisiaj jadę do sklepu Kupię takie chusteczki, bo mam w innym rozmiarze, także super z Hello Kitty, rewelacja. E, taki, taka opaska i spódniczka. Niestety, niestety ona jest chyba troszeczkę za mała, za wąska, ale rozmawiałam już oczywiście z, z Lady Kinga Deja Vu. I oczywiście Roxana mi przesłała coś dla mnie, ponieważ no nie wiem, ona taka jest kochana, że nie zapomina o mnie, <laughs> więc w ogóle zaszalała. Pierwszy to jest Skin Minute. Roxana powiedziała, że to jest taki, taki preparat, który się nakłada na pryszcze czy na jakieś niedoskonałości i przez noc to znika. Także spróbuję. Krem, który bardzo się ucieszyłam, bo to jest krem do rąk, który Roxana wiele razy pokazywała na swoim kanale, Wild Rose z The Body Shopu, pięknie pachnie. Maseczka z granata i Froshe, podobno też rewelacyjna, nie używałam jeszcze, ale chętnie spróbuję. Baza ze Smashboxa, rewelacja Photo Finish, Oil Free. Tutaj mam taką kredkę czerwoną z Kiko do ust, do błyszczyka z Kiko, również też dostałam od Roxany taki piękny czerwony kolor. Do tego dostałam taką kredkę Elite Wonderline, szesnaście godzin się utrzymuje, z taką gąbeczką, którą już też również rozpracowałam wczoraj. I próbki z Clarinsa krem B B. W ogóle strasznie chciałam ten krem spróbować. Bardzo się cieszę. Z Nuxa mleczko, z Estée Lauder podkład, olejek z Musteli do masażu, Bioderm Aquasource Deep Serum, to jest do higieny intymnej, super, i z Nuxa Fluid. Nie no, są po prostu rewelacyjne rzeczy.
Kochana, jeszcze raz serdecznie dziękuję, pozdrawiam Cię i oczywiście zapraszam Was do odwiedzenia kanału Roksany. Link Wam podam pod filmikiem.
Jadę właśnie teraz do Tesco zrobić zakupy podstawowe spożywcze. Dzisiaj zjem na obiad taką sałatkę z borówkami, zrobię sobie łososia i jeszcze do tego dodam płatki migdałów pewnie. I nie wiem jeszcze co, ale coś na pewno oliwę. I do tego będę piła sok z buraków, smak Victory. Bardzo dobry sok, bardzo go lubię. Kupiłam jeszcze dużo rzeczy do sushi, to, to jest takie uzupełnienie, bo jutro będę robiła sushi. A jeżeli chodzi o właśnie Tesco, co sobie kupiłam jeszcze takiego, co może Was interesować, to chusteczki, żeby napełnić Hello Kitty. <laughs> e, wałki, e, kupiłam sobie mikrofibrę E, bo ja jej używam do twarzy. E, I ona oczywiście po wypraniu jej uprzednim. No i kupiłam też wkładki. Wkładki są trzydzieści siedem, trzydzieści osiem ze skóry do butów.
Właśnie przed sekundą się dowiedziałam, że moi rodzice mogą zabrać moją córeczkę na trzy godziny, e, z nią zostać, więc w ogóle jestem super ucieszona. E, jadę teraz do nich ją zawieźć i zostawić, a później jadę spotkać się z moim mężem na randkę, bo my sobie robimy właśnie takie randki, e, no taki lunch, znaczy mówimy, że to jest lunch, ale to będzie taka późna kolacja, a jeszcze przed tym w, wstąpię do T K Maxa, bo T K Maxx jest w centrum, a ja muszę kupić tam parę rzeczy, także <laughs> I'm so excited! To jest mój outfit. Mam dzisiaj na sobie bluzkę z American Eagle, taką przezroczystą. Spodnie z Zary, które kupiłam na galę dziecięcy. Eee, w ogóle za pięćdziesiąt dziewięć złotych, więc idealnie. I butki e, no name. E, no i okularki, torebkę z River Island, to też Wam już kiedyś o niej mówiłam. A na paznokciach Milk Candy albo z Essie, też Wam mówiłam wcześniej. Okej, jestem teraz w Bordo na lunchu z moim mężem i jem, zamówiłam sobie ciapata club, to jest taki kurczak z majonezem, bekonem, czyli generalnie wszystko to, czego nie powinnam jeść, ale szaleję na całego. Okej, dziewczyny, to ja jestem już po lunchu z moim mężem, po spacerze, wracam do domu, wracam odebrać moją córeczkę, także będę kończyć z tego miejsca. Dzięki, że ze mną dzisiaj byliście i do miłego zobaczenia. Pa, pa!